Cykl pod tytułem Mała gmina, wielcy ludzie. Rozmowy z mieszkańcami i o mieszkańcach gminy Sadlinki. W każdy piątek na naszym kanale. Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gmina Sadlinki. Po krótkiej przerwie wracamy do naszego cyklu Mała Gmina, wielcy ludzie, w którym rozmawiamy z mieszkańcami i o mieszkańcach gminy Sadlinki. Cykl powstaje pod patronatem wójt gminy Sadlinki Elżbiety Krajewskiej. Tradycyjnie proszę o subskrybowanie naszego kanału, zostawianie łapek w górę i udostępnianie naszych filmów w swoich mediach społecznościowych. To bardzo ważne dla rozwoju naszego kanału, abyśmy dotarli do jak największej liczby odbiorców. Czekamy także na Wasze propozycje ludzi z pasją, których chcielibyście zobaczyć na kanale Gmina Sadlinki. Sekcja komentarzy należy do Was. A w tym odcinku moim i Państwa gościem jest pani Barbara Tadejewska, którą witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Barbara jest szefową Koła Gospodyń Wiejskich w Nebrowie Wielkim, które to koło niebawem będzie, jest cały czas, bo to jest cykliczna impreza, ale tegorocznej edycji również współorganizatorem Święta Powideł Nebrowskich, które odbędzie się siedemnastego września tego roku. I pierwsze pytanie w związku z tym, proszę powiedzieć, bo to już jest któraś edycja tego, ciężko też się połapać w tym, bo ponieważ pandemia przerwała różne rzeczy. Ile to lat, a która edycja i skąd pomysł na taką imprezę akurat w Nebrowie Wielkim?
Wzorem nadwiślańskich miejscowości, takich jak Świecie, Gruczno, Opalenie Nowe, w dwa tysiące piątym roku reaktywować smażenie powideł zaczęło także Nebrowo Wielkie.
Mhm. Nebrowo Wielkie reaktywowało smażenie powideł, czyli to była jakby tradycja tutaj na tym, na tym terenie i panie wpadły na taki pomysł, żeby...
Sięgnąć tradycji smażenia śliwek, to trzeba by wrócić na przełom dwudziestego wieku, gdzie, gdzie nad doliną, nad Dolną Wisłą od Kwidzyna do Chełmna było ponad dwa tysiące sadów przydomowych.
Mhm.
W Nebrowie Wielkim osobą, która realizowała pomysł smażenia powideł, był pan Jarosław Pająkowski, dyrektor Parków Krajobrazowych i Towarzystwa Przyjaciół Dolnej Wisły. Założył takie, takie Towarzystwo Przyjaciół Dolnej Wisły oraz pani Ewa Romanow.
Następnie miejscową cegiełkę dołożyła pani dyrektor naszej szkoły Mariola Strzelczyk. Następnie objęło smażenie powideł Koło Gospodyń Wiejskich przy wsparciu pani wójt Elżbiety Krajewskiej, gdzie do tej pory utrzymujemy tą tradycję.
Mhm. E, czyli e, co, spotkały się panie i, e, i pomyślały sobie, no fajnie kultywować tutaj tradycję lokalną, e, która, która była na tych ziemiach e, już od jakiegoś dłuższego czasu. E, więc, e, więc jaki, powiedzmy dzisiaj, może nawet dla młodzieży, czy, czy ogólnie e, ta tradycja, powiedzmy, smażenia powideł, e, jaki, jaki dzisiaj ma sens i jaki wydźwięk?
Szczególnie w trudnych czasach trzeba kultywować tradycje, i, i, które są lokalne, ale i rodzinne. Zauważam z własnego doświadczenia, że wracamy również do różnego rodzaju przepisów naszych babć i nie tylko pieczenia, ale również i różnego rodzaju przetworów.
Mhm.
A przy tym, że my na przykład tak jak my smażymy powidła przy wsparciu różnych organizacji, więc jeszcze spotykamy się lokalnie, nie tylko, nie tylko jako wieś, ale także jako i gmina, i spoza gminy, i z powiatu przyjeżdżają różne osoby, także jest ta integracja społeczeństwa.
Mhm. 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 I też z tego co wiem, to jest taka integracja też międzypokoleniowa, bo są zaangażowane różne pokolenia w to.
Różne pokolenia, od dzieci przedszkolnych po młodzież szkolną, po dorosłych, prawda? I po, nawet po emerytów i rencistów, po emerytów i rencistów.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Czyli e, zobaczcie Państwo, że wokół takiej idei można sobie zjednać ludzi z różnych pokoleń, z różnych środowisk też, bo, e, bo, bo taki też jest cel tego, e, tego wydarzenia. I może już przejdźmy do, do samego już takiego, jak już wiemy skąd wzięła się tradycja tych sadów i tych miejscowości nadwiślańskich. Jak odbywa się w ogóle przygotowanie takich powideł? Kiedy zaczyna się cały ten proces, który, który musicie przejść od powiedzmy zerwania śliwki do, do słoika i do zajadania się tym, tym, tą pysznością?
No nie ukrywam, że jest to czas bardzo pracowity, ponieważ najpierw ustaw, usta, ustalamy pewne szczegóły z włodarzami gminy, potem z paniami z koła gospodyń, ze strażakami Ochotniczej Straży Pożarnej z Nebrowa.
Mhm.
Pozyskujemy sponsorów na zorganizowanie różnego rodzaju imprezy, żeby zorganizować tą imprezę smażenia powideł, ale w szczególności to zajmuje nam to około, samo przygotowanie To nam zajmuje gdzieś około miesiąca, do dwóch miesięcy mamy realizację całego projektu.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Więc jest to troszeczkę pracochłonne. Najbardziej pracochłonne, wiadomo, to jest smażenie tych powideł, ale pozyskujemy, tak jak powiedziałam, z różnych organizacji, z projektów środki, z których zakupujemy słoiki i więc jakoś wspólnymi siłami robimy te powidła.
Tak. Mhm. Mhm. E, czyli e, zaangażowane są różne pokolenia wokół śliwki, zrywacie e, śliweczkę. I jak wygląda przepis na taki? Czy to jest e, jakaś tajemnica, którą możemy zdradzić naszym widzom, czy, e, czy, czy wol-, wolałyby panie takim to otoczyć? E,
Nie, przepis jest bardzo prosty, ponieważ my mamy, smażymy powidła w garku miedzianym, zwanym kotłem kuprowym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mieszamy mieszadełkiem drewnianym, zwanym bocianem. Wszystko to ze względu na kształt tego kotła i kształt tego mieszadła, taką ma nazwę.
Mhm.
I smażymy to na powietrzu, smażymy to drewnem, nie dodajemy do tego cukru i smażymy bardzo długo.
Mhm.
Od dwunastu do piętnastu godzin muszą być smażone te powidła.
Mhm. Mhm.
Fakt faktem jest, że do takiego kotła nam wchodzi około stu kilo jednorazowo śliweczek.
Mhm.
Także praca jest przy czym robić i mieszać. Jest, mamy bardzo długi czas właśnie na...
Mhm.
Dajemy sobie czas, żeby te powidła po prostu miały czas na wygotowanie się i na ten uzyskanie prawdziwego smaku. Nie jest to słodki smak, ponieważ zależy też to od śliwki i od, i od pogody.
Mhm. Mhm.
Ale staje, nie dodajemy cukru, dlatego że chcemy, żeby było to naturalne.
Tak.
I one są lekkawo takie, smak mają lekkawo taki nawet powiedziałabym gorzkawy, tak jak tron, tak jakby um, czuć było tą pestką tak jakby.
Mhm. Mhm.
I, i pięknie się rozgotowują, także nie ma problemu, dlatego to jest pracochłonne, bo potrzeba czasu, żeby wydobyć właśnie ten smak. I to nie jest, to nie jest żadna tajemnica, bo trzeba cierpliwości i długiego, długiego mieszania.
Mhm. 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 To, to jest niesamowite, tak powiem, swoją refleksję, że w dzisiejszych czasach, kiedy e, żyjemy w takich czasach pośpiechu, pędu i wszechobecnych takich, nie wiem, kursów zostań programistą w dwa tygodnie, czy zostań magistrem w pół roku, to naprawdę kultywowanie takich tradycji to jest rzecz bezcenna dzisiaj, dla, szczególnie dla młodzieży, tak, żeby im pokazać, jak można to kultywować.
Mhm. Cierpliwość przy, przy smażeniu powideł jest to cierpliwość, bo w domu nie mamy tyle czasu, żeby tyle godzin mieszać i później efekt jest końcowy, wiadomo.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Są bardzo smaczne.
Wiemy też, że oprócz powideł powstaje też nalewka.
śliwkowa.
Tak.
I w...
A tu już nie zdradzę tajemnicy procedury <laughs> robienia nalewki.
Ale możemy zaprosić na...
Zaprosić, tak, na poczęstunek, na powidła, na naleweczkę, jak najbardziej. I na śliwki, i na naleweczkę.
Zapraszam.
Będzie można w kociołku sobie tam na miejscu pomieszać śliwkę i później ją skosztować właśnie, jak, jak ona smakuje z takiego miedzianego, dużego kotła.
Widzą Państwo, nie ma lepszej reklamy tej imprezy, jak zaprezentowała pani, pani Basia, za co dziękujemy bardzo. I kolejne pytanie w związku też z tymi powidłami, czy, czy właśnie, bo już troszkę pani o tym powiedziała, ale tak wyjaśnimy to bardzo, bo dzisiaj też dużo ludzi właśnie w związku z tym pośpiechem woli iść do sklepu i zdjąć z półki sobie gotowe powidła, może powidła, które mają pewnie z nazwą tylko wspólne, a nic, po, nic poza tym. Czyli różnica jest w, w smaku.
W smaku. W smaku. I tu nic nie ma do tego w smaku, bez konserwantów żadnych i bez cukru.
Mhm. Mhm. Zapraszamy Państwa na poczęstunek siedemnastego września do Nebrowa Wielkiego. I, i muszę powiedzieć, bo sam jestem też zaangażowany troszkę w organizację tego, że jest w to zaangażowanych cała masa ludzi. Po pierwsze do samego smażenia powideł, a po drugie do organizacji. Ile tak osób mogłaby Pani powiedzieć jest zaangażowanych w to wszystko?
Os-, osób, to panu nie powiem tak konkretnie ile, bo wiadomo, osoby się zmieniają, ale jest zaangażowane na pewno całe koło gospodyń, jest zaangażowana również dzieci i młodzież z naszej szkoły i wolontariusze z zewnątrz, mieszkańcy, którzy przychodzą i chętnie pomagają przy łupaniu chociaż y, tych śliweczek.
Mhm. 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 No tak, bo trzeba najpierw je odpestkować i dopiero, dopiero smażyć.
Tak.
E, to może powiedzmy o samej imprezie, o Święcie Powideł Nebrowskich, które, które odbywają się co roku od dwa tysiące piątego roku, jak już Pani wcześniej powiedziała. E, jakie atrakcje zostały przewidziane, jakie atrakcje czekają e, dla tych, którzy, którzy zdecydują się przyjechać do Nebrowa Wielkiego we wrześniową sobotę na Święto Powideł?
Cała uroczystość zacznie się przy, od godziny czternastej przywitaniem gości zaproszonych.
Mhm.
Następnie będzie występ uczniów z przedszkola i szkoły z Nebrowa Wielkiego. Pokaz rycerski będzie. Będzie pokaz robienia makram, gry i zabawy z animatorem, konkursy dla dzieci, rodziców i rodzin.
Mhm.
Będzie także zabawa, wiadomo, do dwudziestej czwartej. Będzie darmowa grochówka, darmowy bigosik. Możliwość do zakupu będzie ciasto, będą pierogi robione przez nasze panie, będzie możliwość zakupienia hamburgerów, kiełbaski, kawa, herbata. Także zapraszamy.
To jest idealny pomysł na spędzenie tego sobotniego popołudnia w Nebrowie Wielkim. Przypomnijmy, to jest siedemnasty, tak.
siedemnastego września, godzina czternasta.
Teren
O S P Nebrowo Wielkie.
O S P Nebrowo Wielkie. Także jeszcze raz zapraszamy na te atrakcje, bo, bo myślę, że warto też z dziećmi, ze starszymi przyjść, posmakować, tak jak pani powiedziała, bezpośrednio.
Bezpośrednio można sobie pomieszać, posmakować i, i, i ocenić właśnie naszą pracę, czy opłacało się tyle godzin stać nad tym kotłem.
Mhm. Muszę powiedzieć, że na pewno się opłacało. <laughs> Opłacało się, bo co roku smakuje i co roku to jest taki smak, na który się czeka cały rok. Trochę, trochę jak z Wigilią. Trochę jak z tym barszczem wigilijnym, że raz w roku się go je i cały rok człowiek czeka na ten smak, kiedy, kiedy... I tak jest podobnie ze śliwką nebrowską.
Bardzo się cieszymy, gdyby tak wszyscy myśleli.
<laughs> E, I na sam koniec wywiadu zawsze naszym gościom zadaję dwa takie same pytania.
Było, jest to bardzo miłe.
I jedno z tych pytań, bo to są wywiady z mieszkańcami i o mieszkańcach naszej gminy. I pytanie właśnie jest takie, pomimo tego, że, że Nebrowo Wielkie to, to, to jest teren oczywiście gminy Sadlinki i pytam, z czym kojarzy się gmina Sadlinki jako gmina, ale też zapytam, z czym kojarzy się Nebrowo Wielkie, które, w którym pani mieszka. I...
No Nebrowo Wielkie to praktycznie, jak mówimy, cały czas mamy ten wywiad, kojarzy nam się z, tą, z tymi powidłami, ale jeżeli chodzi o całość, o gminę Sadlinki, z wielkimi przemianami, które widać gołym okiem.
Mhm. Mhm.
Nasza gmina bardzo szybko rozwija się gospodarczo. Jest dużo inwestycji. Piszemy i re-, realizujemy projekty, które nam pomaga też pani wójt w tych naszych realizowanych realizacjach projektowych.
Mhm.
No i jest no bardzo ciekawie, do każdej miejscowości, gdyby człowiek nie podjechał, to zawsze coś tam się dzieje, prawda?
Mhm. Mhm.
Przez całe lato mamy różnego rodzaju imprezy na całej gminie i jest naprawdę urozmaicona, y, urozmaicony, jak, jak powiem, y, jakby tu powiedzieć, cały zestaw tych imprez dla mieszkańców, że dużo robi się też dla mieszkańców.
Mhm.
Nie tylko praca, praca, ale i również inne i odskocznie takie od tej codzienności i od pracy.
Mhm. Jako koło też pewnie staracie się zachęcić troszkę młodych ludzi do, do, do tego, aby, aby były z wami, tak? Bo, bo to przecież robicie nie tylko dla siebie, ale również dla mieszkańców. I tak zapytam, jak zachęcić takich młodych ludzi do, do takiego współdziałania i też może ma pani przesłanie dla młodych ludzi, jak osiągnąć w życiu sukces, jak wpaść na taki pomysł, jak pani wpadła, żeby kultywować różne tradycje, żeby mieć Jakiś swój pomysł na życie?
Pomysł na życie. Nie jestem człowiekiem sukcesu, więc wyznaczając sobie w życiu trzeba wyznaczyć sobie jakiś cel i uporczywie dążyć do tego celu i podstawą jest praca. Praca, praca, praca. I to jest krótkie pytanie i odpowiedź na, na, na to pytanie.
Mhm. Mhm. Czyli ciężka praca i pójście.
I tak, i do przodu, uporczywość do przodu.
Proszę.
Mimo, mimo przeciwności trzeba zawsze do przodu.
Mhm. No tak, no tak, no tak. Yy, zapraszamy jeszcze raz na Święto Powideł Nebrowskich. To będzie siedemnastego września, tereny przy O S P. Yy, o, tak, godzina czternasta.
Godzina czternasta.
W tym roku y, jest dodatkowy jakby współorganizator, tak, bo Stowarzyszenie Remedium w tym roku y, wspomaga organizacyjnie.
Wspomaga, dlatego że nie jesteśmy stowarzyszeniem, więc piszemy przez inne stowarzyszenie Remedium.
Mhm. Mhm, mhm.
Tak.
Przez Remedium i też Działaj Lokalnie, i, i Szkoła Podstawowa w Nebrowie, i Koło Gospodyń w Nebrowie, i Wójt Gminy Sadlinki, także masa organizatorów, fajna impreza i zapraszamy Państwa serdecznie. A moim i Państwa gościem była dzisiaj pani Barbara Tadejewska, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich z Nebrowa Wielkiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.